Cześć, dzień dobry, witajcie. Dzisiaj rozpoczynamy obszar związany z fizyką jądrową w medycynie. Rozpoczynamy od tematu radioizotopy w diagnostyce medycznej. No i cóż, no wypada, wypada już od razu zaczynać. Zatem w medycynie używa się radioaktywnych izotopów, które mogą być podawane do organizmu w różnych formach. Może to być na przykład jakaś kapsułka albo na przykład jakiś zastrzyk. Te substancje w postaci zastrzyku oczywiście, poprzez zastrzyk, może to będzie bardziej prawidłowe sformułowanie. Generalnie te radioaktywne izotopy, czyli te substancje, trafiają do określonych narządów, czyli na przykład takie do serca, tarczycy czy do, czy do kości. Stamtąd właśnie wysyłają promieniowanie, które można zarejestrować za pomocą właśnie specjalnych kamer. Dzięki temu e, oczywiście lekarze mogą zobaczyć, co dzieje się w środku ciała, e, czyli jak wyglądają komórki, czy nie ma tam żadnych zmian e, i czy nie ma po prostu nowotworu albo na przykład, no nie wiem, czy nerki dobrze działają. Niektóre z tych izotopów są też stosowane w leczeniu, bo ich promieniowanie niszczy chore komórki, na przykład nowotworowe. Co to są w ogóle te radio, radioizotopy? No, <clears throat> te, które są stosowane w medycynie, to są niestabilne jądra atomowe, które ulegają przemianom jądrowym, głównie rozpadowi alfa i beta, podczas których emitowane jest promieniowanie. Na przykład mamy beta minus, czyli elektron, jest stosowany na przykład w terapii jodem. Beta plus, czyli, czyli pozyton, no jest stosowany w badaniu P E T. Promieniowanie gamma jest na przykład stosowane w diagnostyce obrazowej, a cząstka alfa no, stosowana terapeutycznie przy nowotworach kości. Promieniowanie generalnie może być wykrywane, czyli mówimy wtedy o diagnostyce, lub wykorzystywane do niszczenia tkanek i wtedy mówimy, mówimy o terapii. Tutaj powiem właśnie o diagnostyce medycznej w tym, w tym obszarze. I tak, radio, te radioizotopy są podawane do ciała najczęściej przez właśnie w formie zastrzyku. Potem gromadzą się w określonych miejscach, wysyłają promieniowanie gamma, które można wychwycić specjalną kamerą.
Na tej podstawie, czyli można powiedzieć, że detektorem, tak? Kamera jest, jest w tym przypadku detektorem. Na tej podstawie powstaje obraz danego narządu, a lekarz może zobaczyć na przykład jakiegoś tam guza, czy jakiś nowotwór, czy przerzuty na przykład w kościach, czy też niedokrwienie serca. I po podaniu radiofarmaceutyku następuje jego dystrybucja i selektywna akumulacja w określonym narządzie, tak? Bo dany narząd pochłania, pochłania daną ilość tego, tego radiofarmaceutyku, radioizotopu, przepraszam. No i na przykład mamy taką, taki, na przykład mamy taki przykład, czyli mamy tutaj przykład takiej, takiej sytuacji, gdy, gdzie molibden dziewięćdziesiąt dziewięć rozpada się na metastabilny technet dziewięćdziesiąt dziewięć M. Tutaj mamy, on jest M, bo jest metastabilny, o tym już mówiłem. I mamy tutaj też do czynienia z elektronem, bo to jest beta minus, no i oczywiście powstaje antyneutrino elektronowe. I co się dzieje później? No później oczywiście ten technet dziewięćdziesiąt dziewięć M ulega przemianie do stanu podstawowego, emitując promieniowanie gamma. I tą drugą, drugą reakcję mamy poniżej, tak? Gdzie widać, że dziewięćdziesiąt dziewięć metastabilny, czyli M, rozpada się na stabilne, stabilny technet i emituje cząstkę gamma. Ta cząstka gamma jest właśnie kluczem, kluczem w, w obrazowaniu. Jaką energię ma ta cząstka gamma? No ta energia to jest około tam stu czterdziestu kiloelektronowoltów i ona przechodzi przez tkanki i jest rejestrowana przez kamerę gamma, czy niektórzy zwą ją gamma kamerą. Jeżeli chodzi o rodzaje badań obrazowych, no to mamy oczywiście scyntygrafię plenarną, która rejestruje dwuwymiarowy rozkład promieniowania gamma. Wykonuje się jedno ujęcie z góry na narząd, no i używa się gamma kamery z detektorem N A I T I. Jeżeli chodzi o SPECT, bo to jest drugi rodzaj badań obrazowych, no to tutaj SPECT w ogóle nazywa się, będę jeszcze o tym mówił, to jest tomografia emisyjna pojedynczego fotonu. Kamera obraca się wokół pacjenta i wykonuje wiele obrazów z różnych kątów. I komputer rekonstruuje trójwymiarowy obraz, generalnie albo narządu, albo w ogóle całego pacjenta. I stosowana jest głównie w diagnostyce serca, mózgu oraz kości.
Kolejna, kolejna, e, kolejny rodzaj badania obrazowego to jest oczywiście P E T, bardzo rozpowszechniona w chwili obecnej, czyli pozytonowa tomografia emisyjna. No i tutaj tak mamy przykład, czyli izotop emituje pozyton. Widzimy to w tym miejscu. Tutaj mamy beta plus, czyli pozyton jest tutaj nie, nie jest antyneutrino, tylko jest neutrino elektronowe. Później co się dzieje? No pozyton oczywiście, to o tym już mówiliśmy, anihiluje z elektronem. No i tutaj kluczem jest właśnie to, co się dzieje jako produkt tej, tej reakcji, czyli mm, mm, mamy promieniowanie gamma o energii około tam pięciuset, powyżej pięciuset, tam pięćset dziesięć albo pięćset jedenaście kiloelektronowoltów na każdy, na każdy, tak? Mamy tutaj dwa. Czyli ta energia, o której powiedziałem, to jest tam pięćset dziesięć, pięćset jedenaście kiloelektronowolta, ale to na każdy, na, ka-, na każdy, na każdą gammę de facto. Dlaczego? Dlatego, że te dwa kwanty gamma, one są przeciwbieżne, czyli są wykrywane koincydencyjne, czyli są, są jakby przeciwbieżne. No to myślę, że wyjaśnię to całą, całą sprawę. Mamy też do czynienia oczywiście z obrazowaniem dynamicznym. Jak można by było je opisać? No, niektóre badania no, pokazują nam nie tylko obraz narządu, ale także jak on działa po prostu w danym, w danym czasie. Czyli jak przepływa przez niego na przykład krew albo, albo nie wiem, jak nerki filtrują mocz. I w obrazowaniu dynamicznym analizuje się de facto czasowy profil aktywności izotopu, czyli rejestruje się liczbę zliczeń w funkcji czasu. Właśnie korzysta się z takiego, takiego oto wzoru do obliczenia, czyli mamy aktywność w czasie t, to jest tutaj ta pierwsza wartość, a zero to jest oczywiście początkowa aktywność, no i tutaj mamy stałą rozpadu. Tak, stała rozpadu, tutaj mamy czas stała rozpadu. Dobra, dane dynamiczne generalnie no, pozwalają nam wyznaczyć parametry czynnościowe, czyli, czyli, czyli jak, jak dany narząd po prostu, po prostu funkcjonuje. I czy jest to ok, czy, czy nie jest to ok, to o tym oczywiście po, po Po weryfikacji tego no, te dane są przekazywane do lekarza, który podejmuje dalej, no, podejmuje decyzję, co dalej de facto. Przykłady najczęściej używanych radioizotopów, no to oczywiście technet dziewięćdziesiąt dziewięć M. Czas połowicznego rozpadu on ma około sześciu godzin, czyli jest dobry do tego rodzaju, rodzaju do tego rodzaju działania, czyli, czyli do, do obrazowania. Energia to, tak jak wspomniałem, około tam stu czterdziestu kiloelektronowoltów. Stosowany jest oczywiście w scintygrafii serca, kości, tarczycy czy, czy nerek. No i tutaj mamy, mamy zaprezentowany, zaprezentowany rozpad, czyli molibden dziewięćdziesiąt dziewięć rozpada się na technet metastabilny dziewięćdziesiąt dziewięć, beta minus plus, plus antyneutrino elektronowe i mamy później tą drugą, czyli tu omówiłem tą pierwszą reakcję, druga reakcja, czyli technet metastabilny rozpada się na technet stabilny plus widzimy, że, że, że promieniowanie gamma jest z tego, wydziela, wydziela się jako produkt. Mamy oczywiście dalej J sto trzydzieści jeden. O, tutaj mamy ten J sto trzydzieści jeden. Czas połowicznego rozpadu to jest około osiem dni, więc tutaj szczególnie używany jest w, w przypadku nadczynności tarczycy. Natomiast no, musimy pamiętać, że wtedy po, po tym jak pacjent przyjmie, przyjmie, przyjmie ten jod, no, musi pozostawać w, w odosobnieniu właśnie przez około, przez około tam tydzień plus, można powiedzieć. Jeżeli chodzi o mm, energię beta, no to tutaj mamy około sześćset kew, natomiast o energię gamma, no to mamy tutaj około powyżej tam trzystu pięćdziesięciu kew. No i on jest oczywiście, tak jak wspomniałem, stosowany w diagnostyce i leczeniu tarczycy. Tu jest rozpad napisany, on się rozpada oczywiście na ksenon sto trzydzieści jeden. Tu mamy beta minus i mamy antyneutrino elektronowe. Oczywiście mamy też fluor, fluor osiemnaście. Tutaj czas połowicznego rozpadu jest około stu dziesięciu minut, więc dość krótki. Gdzie jest stosowany? Stosowany jest w, w obrazowaniu P E T. No i jest stosowany po to, żeby wykryć, wykryć zmiany nowotworowe, na przykład w mózgu.
No i mamy tutaj w sumie całość, to jest, to jest, to jest ten, ten fluor, który zapisałem. Można stosować jeszcze gal sześćdziesiąt siedem. On ma czas połowicznego rozpadu tam około trzech i pół dnia, o ile dobrze pamiętam. No i, no i jego akurat się używa w przypadku jakichś zapaleń czy nowotworów chłoniakowych. Dobra. Mm. Mm. Czy myślę, że to, że to radioizotopy w terapii. Mogę coś tam powiedzieć o radioizotopach w terapii, natomiast temu będę chciał poświęcić oddzielny, oddzielny, oddzielną lekcję, może, może, może od razu po tym, po tym filmie, no bo w terapii radioizotopowej, no to no leczenie radioizotopami, tak jak na przykład no, używane są izotopy, które emitują cząstki od dużej, tak, tak zwanej L E T, tak, czyli Linear Energy Transfer, czyli to są beta minus, alfa albo elektrony Augera. No i ta energia promieniowania powoduje przede wszystkim jonizację D N A, no i uszkodzenia prowadzące do, do, do uszkodzeń, uszkodzenia prowadzące do uszkodzeń, no, uszkodzenia w, generalnie w komórkach nowotworowych. Takich, takim przykładem terapeutycznym izotopów jest jod sto trzydzieści jeden przy tarczycy czy lutet sto siedemdziesiąt siedem. Tutaj nawet chyba zapisałem lutet. To jest L U sto siedemdziesiąt siedem siedemdziesiąt jeden. On się rozpada na hafn, to jest hafn sto siedemdziesiąt siedem. Mamy tutaj beta minus i mamy, mamy antyneutrino elektronowe. No, oczywiście wykorzystywany jest jeszcze rad, nam znany bardzo dobrze, czyli tak zwana alfa terapia, bo czas połowicznego rozpadu to jest około jedenaście przecinek cztery dnia. Natomiast lutetu to nie pamiętam, ale, ale to jest około tam sześciu dni, bo to jest praktycznie połowa tego co radu. No i tutaj mamy do czynienia z emisją przy radzie, mamy do czynienia z emisją alfa, czyli bardzo wysoki jest L E T, a bardzo niski zasięg. No i jest tutaj rozpad wielostopniowy generalnie, także to jest, to jest leczenie celowane głównie do, do przerzutów nowotworowych kości, jeżeli chodzi o rad.
Krótkie podsumowanie. Dzięki radioizotopom lekarze mogą de facto wiedzieć o chorobie pacjenta wcześniej, no i wdrożyć szybko leczenie, a także leczyć bez, bez środków chirurgicznych, tak? Czyli, czyli no, stosując techniki obrazowe i lecznicze inne niż, niż tak zwany skalpel. No to jest, można powiedzieć, że, że w ogóle zastosowanie radioizotopów w medycynie, no to, to jest to tak naprawdę bardzo zaawansowane wykorzystanie całej fizyki jądrowej w biologii, w farmakologii. No i oczywiście wymaga to znajomości rozpadów jądrowych, detekcji promieniowania samych radiofarmaceutyków, no i biologicznych efektów promieniowania jonizującego. Myślę, że to wszystko na dzisiaj. Jeżeli coś wymaga powtórzenia albo, albo wyjaśnienia, albo coś zostało niezrozumiałe, albo, albo ktoś chciałby rozszerzyć jakiś obszar, o którym mówiłem dzisiaj, to bardzo proszę o komentarz. Ja dziękuję ze swojej strony i do usłyszenia. Cześć!